List świętego Jakuba, drugi rozdział od wiersza 14. Jaki z tego pożytek, bracia moi, skoro ktoś będzie utrzymywał, że wierzy, a nie będzie spełniał uczynków? Czy sama wiara zdoła go zbawić? Jeśli na przykład brat lub siostra nie mają odzienia lub brak im codziennego chleba, a ktoś z was powie im, idźcie w pokoju, ogrzejcie się i najedzcie do syta, a nie dacie im tego, czego koniecznie potrzebują dla ciała, to na co się to przyda? Tak też i wiara, jeśli nie byłaby połączona z uczynkami, martwa jest sama w sobie. A może ktoś powiedzieć, ty masz wiarę, a ja spełniam uczynki. Pokaż mi wiarę swoją bez uczynków, a ja ci pokażę wiarę na podstawie moich uczynków. Wierzysz, że jest jeden Bóg? Słusznie czynisz. Lecz także i złe duchy wierzą i drżą. <clears throat> Może na razie dotąd. Ten tekst jest często, wiecie, wstawiany w opozycji do świętego Pawła, który w liście do Efezjan na przykład pisze, nie, o tym, że mówi tak, <clears throat> że wiarą jesteśmy zbawieni, łaską jesteśmy zbawieni, a nie to chodzi od was, lecz jest darem Boga. Nie z uczynku, aby się nikt nie chlubił. Nie z uczynku, aby się chlubił. Nie? I tu można widzieć w tych dwóch tekstach pewną jakby opozycję, sprzeczność. <clears throat> Tylko trzeba pamiętać, że święty Paweł, używając słowa uczynki, odnosi je do wypełniania prawa, formalnego wypełniania prawa, a to, co Jakub tu uważa jako uczynki, to są czyny miłosierdzia. To zupełnie inne pojęcie, to samo słowo, ale ono zupełnie do czegoś innego się odnosi. <clears throat> Nie. Także co innego znaczy, dlatego tutaj sprzeczności nie ma. Bo rzeczywiście miłość musi się przejawiać w czynach i to Jakub podkreśla. No co to za gadanina, ktoś jest biedny, nie ma co jeść, a ja mówię, no współczuję mu i tak, no idź, najedz się, wyśpij się, to ci jest bardzo potrzebne, a mu nie dam tego, no przecież to jest po prostu ironia jakaś paranoja. Musi być gest i wtedy dopiero miłość jest prawdziwa, kiedy idzie za tym jakiś gest, w którym <clears throat> człowiek tą miłość realizuje. Nie? Mówiliśmy o tym, że miłość w biblijnym rozumieniu to jest zawsze pewna konkretna rzeczywistość, konkretna postawa, konkretny czyn, konkretna relacja, na przykład w małżeństwie. Małżeństwo to jest wspólne zamieszkiwanie, wspólne troszczenie się o własny dom. To jest wzajemna jedność i miłość w małżeństwie, a nie po prostu uczucie fruwające gdzieś tam na obłokach. I tutaj jest zupełnie podobnie. Nie? Tutaj I teraz zobaczcie, wiara. No wiara też jest po prostu czymś wspaniałym. No wspaniale, że wierzymy. Tak nawiasem mówiąc, zwróćmy uwagę, że ostatnie wieki to jest wielka dyskusja nad tym, czy Bóg istnieje, czy nie istnieje. Czy wierzysz w Boga, czy nie wierzysz w Boga. To znaczy wierzysz, że On istnieje, czy nie wierzysz, że istnieje. Zresztą to w ogóle jest bez sensu. Tutaj to zdanie to rozwija. Wierzysz, że jest jeden Bóg? Słusznie czynisz. Lecz także i złe duchy wierzą i drżą. I im to na zbawienie nie wychodzi. <laughs> Także nawet to, że człowiek wierzy, że istnieje Bóg, z tego naprawdę nie wynika, że jest wierzący. Rozumiecie? Bo wiara nie na tym polega, że człowiek przyjmuje za prawdę, że istnieje Pan Bóg. Istnieje ktoś taki, który się nazywa Panem Bogiem. Mało tego, złe duchy lepiej to jeszcze wiedzą, szybciej wyczuwały w Chrystusie. Jesteś świętym Bożym, nie? Tak mówią. Pan Jezus im zakazywał tego, żeby mówiły o nim, kim jest. <clears throat> Chociaż mówiły prawdę, nie? Mówiły prawdę w sumie. Nie? Natomiast Pan Jezus zakazywał. To, że one w to wierzyły, z tego nic nie wynikało. Właśnie drżały. Odbierały Boga jako tego sędziego bezwzględnego, który je potępia. I tu jest jakby pies pogrzebany. Nie? One się zaraz od razu, na samym początku stawiały w opozycji do Pana Boga. Nie? To jest to, co wąż próbował zaszczepić Ewie i mu się to w dużym stopniu udało, że ten sceptycyzm, to dystansowanie, to podejrzenie, że Bóg ukrywa przed człowiekiem coś, żeby go nie dopuścić do czegoś, co ma zostać tylko dla niego wyłączne. Nie? Zaszczepił tą opozycję do Boga, ten dystans, tą separację człowieka od Boga. I te duchy właśnie mają to, ma nawet w postaci, powiedziałbym, takiej lęku i wrogości. Stąd im to, że istnieje Bóg, ta wiedza o tym, że Bóg istnieje, wcale nie służy do zbawienia. To samo oczywiście odnosi się do ludzi. <clears throat> Samo to, że Bóg istnieje, z tego nie wynika jeszcze nic. Prawdziwa wiara i wiara Nowego Testamentu właściwie zawiera się w takim stwierdzeniu. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał. I tym Synem Jezus z Nazaretu, który jest Synem Bożym i Mesjaszem i Zbawicielem, który umarł za nas i zmartwychwstał i zesłał nam Ducha Świętego. I to jest właściwie wszystko. Czyli jednoznaczne jakieś Objawienie Boga, który jest miłością, jest absolutną miłością i nie może działać inaczej jak tylko jako miłość. I to jest właściwie, w tym się zawiera wszystko. Tylko dopiero taka wiara człowieka otwiera na Boga i daje mu przystęp do Niego. Ona jest prawdą. Nie? To jest to słowo prawdy, które głosimy w Ewangelii. Chcesz zaś zrozumieć, nierozumny człowieku, że wiara bez uczynków jest bezowocna? Czy Abraham, ojciec nasz, nie z powodu uczynków został usprawiedliwiony, kiedy złożył syna Izaaka na ołtarzu ofiarnym? To jest to wydarzenie z tym Abrahamem jest zawsze dla nas dzisiaj kontrowersyjne. Jak to Pan Bóg mógł chcieć, żeby od Abrahama, żeby tego swojego syna ofiarował na ołtarzu i zabił go i spalił, nie? Jak to Pan Bóg, co to za Pan Bóg, który takie rzeczy chciał? No tylko, że Pan Bóg nie referuje tego, pójdziesz na wzgórze, zbudujesz mi ołtarz, poukładasz tam drwa, zarżniesz tego swojego syna, pokroisz na ćwiartki, tak jak się to robi z barankami i spalisz go na tym. Tak Pan Bóg nie powiedział. Powiedział mu, ofiarujesz go. Gdybym dzisiaj powiedział na przykład tobie, ofiarujesz syna Panu Bogu, no co byś pomyślała? Co będziesz w tasach szukała i go zarzynała? Pomyślałabyś, no to trzeba do seminarium, może na misję <laughs> wysłać, może do zakonu. Nie. Dlaczego? No bo dzisiaj tak rozumiemy ofiarować. A Abraham zrobił to, co widział, co robili. A wtedy w ziemi Kanaan były składane ofiary z dzieci, właśnie na zasadzie zabijania i spalania. Tak było. On to widział na własne oczy i dlatego on tak to skojarzył. Ofiarować to ofiarować. No to tak jak tam, jak się robiło. A może 12 rozdział Mądrości na ten temat coś pisze. Możecie przeczytać w Księdze Mądrości 12 rozdział. Jest opis. To jest między innymi też racja, dla której Pan Bóg wysłał Izraelitów do ziemi Kanaan, żeby to, że tak powiem, tą absolutną profanację Boga wykasować. Nie? Z tego tam mniej więcej nie było. No i wtedy Pan Bóg skorzystał z tego i powiedział Abrahamowi, nie wolno tak. Tak nie wolno. Nigdy tego nie będziesz robił. I potem, jak już jest potem za Mojżesza, no to <clears throat> za pierworodnego syna ofiaruje się baranka, nie? A za Pana Jezusa to parę synogarlic ofiarowali w świątyni. Także to nie jest ofiara z dziecka w sensie zabicia go jak baranka, nie? Ale Abraham tak to zrozumiał i tak zaczął działać. Był posłuszny Bogu. Oczywiście według swojego odczytania tego polecenia Bożego. Bóg to skorygował Ale to, że Bogu zawierzył, wyraziło się w tym, że był mu posłuszny. No. Widzi, że wiara współdziała z jego uczynkami i przez uczynki stała się doskonała. I tak wypełniło się pismo, które mówi: uwierzył przeto Abraham Bogu i policzono mu to za sprawiedliwość. I został nazwany przyjacielem Boga. Tutaj wracamy do tego biblijnego pojęcia, czy miłości, czy w ogóle innych relacji. One są konkretne, one nawiązują do pewnych konkretnych postaw, działań, czynów. No nie ma miłości bez tego konkretu takiego. To nie ma tego, nie? Widzicie, że człowiek dostępuje usprawiedliwienia na podstawie uczynków, a nie samej tylko wiary, czyli nie samego takiego przeżywania duchowego, nie? Myślenia. To jest szczególnie odnosi się do nas dzisiaj, kiedy człowiek Zachodu żyje w takiej ogólnej mniemanologii. Myśli, że wie, kim jest. Myśli, że zna siebie. A to jest kompletna bzdura. Najprostsze pytanie pokazuje, że nic nie wie. Natomiast myśli, że wie. I w związku z tym działa tak, jakby wiedział. Natomiast nie wie. Podobnie też nierządnica Rahab, która przyjęła wysłanników i inną drogą odprawiła ich, czyli nie dostąpiła usprawiedliwienia na podstawie swoich uczynków. Ona musiała tam zaryzykować. W pewnym momencie pamiętamy, że ona tam byli od tego króla chyba miasta, wysłali do niej z pytaniem, co się stało z tymi, co przyszli. No ona tam skłamała, powiedziała, że no poszli sobie, przed zamknięciem bram poszli sobie. Skłamała w żywe oczy. Ale gdyby się dowiedzieli, że skłamała, to by straciła głowę. <clears throat> Więc to też ją jakoś tam kosztowało i tak dalej, to było ryzyko. Tak jak ciało bez ducha jest martwe, tak też jest martwa wiara bez uczynków. No i zwracam uwagę, nasza religia jest religią słowa wcielonego. Ona musi się wyrażać w konkretnych postawach i czynach w życiu. Jeżeli tego nie ma, jest to zawracanie głowy, jest to oszukiwanie siebie i innych. I tyle. Trzeci rozdział. <clears throat> Tutaj jest bardzo mocne słowo na temat grzechów językiem. To chciałem właśnie też przeczytać. Niech zbyt wielu z was nie uchodzi za nauczycieli, moi bracia, bo wiecie, że tym bardziej surowy czeka nas sąd. Wszyscy bowiem często upadamy.
Jeśli ktoś nie grzeszy mową, jest mężem doskonałym, zdolnym utrzymać w ryzach także całe ciało. Kochani, to jest ogromna prawda. Niesamowita prawda. Człowiek, który potrafi opanować język, potrafi nie mówić to, co, że tak powiem, w nim tam się kotłuje. Przy czym ludzie to wyrażają na różny sposób, bo w pewnym sensie też jest do odwagi należy powiedzenie tego, co człowiek myśli. Wasza mowa nie będzie tak, tak, nie, nie, co ponad to od złego pochodzi. Jeżeli to, co mówimy, jest powiedzmy takim uprawianiem polityki, to jest to złe. I trzeba umieć powiedzieć tam, gdzie problem się pojawia, powiedzieć o tym problemie. To trzeba umieć. Natomiast chodzi tutaj o opanowanie mowy, która jest taką uszczypliwością, jest plotkowaniem, jest dzielenie się sensacjami i tak dalej. To jest takie niesamowicie parcie i ludzie u nas gadanina na temat wszystkich i o wszystkim to jest norma, że tak powiem. Tak to się dzieje. To jest ogromna pokusa. Ogromna pokusa. Bonhoeffer w celi śmierci, on został stracony na kilka dni przed końcem wojny, w maju chyba nawet już, albo koniec kwietnia 1945 roku. To jest taki pastor luterański. On w Szczecinie miał swoją parafię. On uczestniczył w spisku na Adolfa Hitlera też. W związku z tym trafił do więzienia i potem został stracony. To z tego więzienia pisze takie notatki i mówi, w pewnym momencie tak mówi o tym, że tutaj ci skazani na śmierć już po prostu im na niczym nie zależy, puszczały wszystkie nerwy i tak dalej i gadali o wszystkim i o co chcieli, co wyrzucali z siebie. Mówi, tu wszyscy myślą, że właśnie, mogą wszystko mówić, nie? Wszystko z siebie wyrzucać, nie? Nie wiedząc o tym, że to jest właśnie zło. Nawiązywał chyba do tego fragmentu zresztą. Że to jest takie parcie w człowieku, człowiek chce wygadać wszystko. Nie ma tej powściągliwości. I tutaj Jakub daje doskonały obraz. To jest niesamowita namiętność, gadanie. Nikt nie umie milczeć. To jest też asceza, milczenie. Tylko są różne milczenia, to też o tym już mówiłem, że większość milczeń, którymi się spotykamy, jest złych. To też trzeba pamiętać. I teraz jeżeli człowiek umie opanować język, to umie opanować całe ciało.
To jest jedno z kryterium, wiecie, powiedziałbym, świętości. Ja bym powiedział, w życiu spotkałem jednego człowieka, którego uważam za świętego, właśnie dlatego. <clears throat> On nigdy nie powiedział nic złego na temat drugiego człowieka. Nigdy nie powiedział, przynajmniej z relacji. Ja go 3 razy w życiu spotkałem tylko i on, że tak powiem, uciekł ze świata, tak to czasami mówię. To był taki kapelan u sióstr benedyktynek i profesor, znaczy on był po doktoracie z filozofii i w seminarium wykładał filozofię. Ale właśnie nigdy nie powiedział złego słowa o drugim. I to było niesamowite, bo trzeba powiedzieć, że dla mnie to po prostu to jest znak, że to był rzeczywiście autentycznie święty człowiek. Bo ja w życiu chyba takiego człowieka nie spotkałem innego. Jeżeli przeto wkładamy koniom wędzidła do pysków, by nam były posłuszne, to kierujemy całym ich ciałem. Oto nawet okrętom, choć tak są potężne i tak silnymi wiatrami miotane, niepozorny ster nadaje taki kierunek, jaki odpowiada woli sternika. Tak samo język, mimo że jest małym organem, ma powód do wielkich przechwałek. Oto mały ogień, a tak wielki las podpala. Tak i język jest ogniem, sferą nieprawości. Język jest wśród wszystkich naszych członków tym, co bezcześci całe ciało. I sam trawiony ogniem piekielnym rozpala krąg życia. Wszystkie bowiem gatunki zwierząt i ptaków, gadów i stworzeń morskich można ujarzmić i rzeczywiście ujarzmia je natura ludzka. Języka natomiast nikt z ludzi nie potrafi okiełznać. To zło niepohamowane, pełne zabójczego jadu. Za jego pomocą wielbimy Boga i Ojca i nim przeklinamy ludzi stworzonych na podobieństwo Boże. Z tych samych ust wychodzi błogosławieństwo i przekleństwo. Tak być nie może, bracia moi. Przecież z tej samej szczeliny źródła wytryska woda słodka i gorzka. Czy może, bracia moi, figowiec rodzić oliwki albo winna latorośl figi? Także słone źródło nie może wydać słodkiej wody. To jest niesamowicie jednoznaczny, mocny język, ale to trzeba, kochani, naprawdę zobaczyć, że to tak jest. Pan Jezus mówi, że z głębi serca Mówią usta, nie? Głębi serca. To, co się w nas dzieje, jest potem wypowiadane. To, co mówimy, odsłania prawdę o tym, z czym żyjemy, co się w środku dzieje. Jeżeli my na przykład obmawiamy innych, gorszymy się ich zachowaniem, potępiamy, to już pomijając to, że Pan Jezus mówi, jaką miarą mierzycie, taką będzie wam odmierzone. Jeżeli sądzimy kogoś, to tym samym będziemy sądzeni. Nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni. Pomijając już to, to jest jeszcze ta prawda, że to odsłania prawdę o nas samych. To znaczy to, co nas, że tak powiem, denerwuje czy złości u innych, jest prawdą o nas samych. <clears throat> Jest takie powiedzenie dosyć mocne, bym powiedział. Każdy sądzi według siebie. Czyli odczytuje drugiego w tych kategoriach, które w nim samym są żywe i co jest jego problemem. To go najwięcej boli, to jest raz, a po drugie też to przez ten pryzmat patrzy, a ten pryzmat pokazuje wypatrzenie myślenia w nim samym. Często jest tak, że w tym, co ktoś mówi złego na innych, więcej mówi o sobie niż o tym, o kim mówi. Bo tak naprawdę mówi o sobie. I tak często trzeba niestety to zobaczyć i widzieć. Te grzechy języka są naprawdę czymś koszmarnym. U nas bardzo rzadko niestety ludzie się spowiadają. Owszem, mówią, że tam przeklinają czy coś. To, że tam się wyrwie jakieś niecenzuralne słowo, to jest małe piwo, kochani. To nie jest prawdziwy grzech. Prawdziwy grzech jest wtedy, kiedy się odbiera dobre imię komuś. Można to zrobić bardzo kulturalnym językiem, wiecie, wyszukanymi frazami. Kultura może być na najwyższym poziomie językowym, natomiast złośliwość może być szatańska i zło szatańskie. To samo dotyczy kłamstwa, oczernienia kogoś i tak dalej. Pomówienia. I to się niestety tak dzieje. I z tego niestety już ludzie się najczęściej nie spowiadają. A są to najczęstsze grzechy u nas popełniane i często bardzo ciężkie. Bardzo ciężkie.
Ile ludzi, zresztą tu by trzeba do pary zacytować z mądrości Syracha. Przeklinajcie potwarcę człowieka o dwoistej mowie. Zgubił bowiem wielu żyjących w zgodzie. Trzeci język wielu unieszczęśliwił i skazał ich na tułaczkę od narodu do narodu. Zburzył miasta potężne i domy możnych obalił. Trzeci język oddalił żony od mężów i pozbawił owocu ich trudu. Kto nastawia mu ucha, nie znajdzie spoczynku, ani nie będzie mieszkał spokojnie. Uderzenie rózgi wywołuje siniec, uderzenie języka łamie kości. Wielu padło od ostrza miecza, ale nie tylu, co od języka. <clears throat> Szczęśliwy, kto przed nim był zasłonięty, kto nie doświadczył jego złości, kto nie dźwigał jego jarzma, nie był związany jego pętami. Jarzmo jego to jarzmo żelazne, a pęta jego są pętami z brązu. Okrutną śmierć on zadaje, nawet otchłań jest lepsza od niego. Nie opanuje on bogobojnych, nie będą się palili w jego płomieniu. Natomiast ci, którzy Pana porzucają, weń wpadną, zapali się w nich i nigdy nie wygaśnie. <clears throat> Jak lew będzie przeciw nim wysłany i rozszarpie ich jak pantera. Uważaj, otrocz posiadłości swą płotem z cierniami, srebro swoje złoto mocno zawiąż. Słowom Twoim spraw wagę i ciężarki, a ustom spraw drzwi i zasuwę. Bacz, abyś przez język się nie potknął i byś nie upadł pod tym, kto ci gotuje zasadzkę. To jest taki drugi tekst, który mocny, który mówi o grzechach językiem. To jest niestety dramatyczna sytuacja. A to jest u nas, szczególnie powiedziałbym u nas w Polsce, nagminna sprawa. Mało tego, przez to działa szatan. Jednoznacznie. <clears throat> Język jest takim narzędziem, bardzo mocnym narzędziem w jego ręku. A przewrotność, pomówienia, fałszywe oskarżenia, w ogóle obmowy, złośliwości i tak dalej. To, co się stało u nas ostatnio, przez ostatnie lata, to jest dzieło właśnie. To rozbicie, które w narodzie istnieje, z faktem, jest właśnie dziełem języka. To nie jest coś innego. To jest szatańskie działanie. A niestety czasami się je dokonują ludzie, którzy się odwołują do Pana Boga, <clears throat> do obrony prawdy, sprawiedliwości itd., itd. Natomiast to jest wszystko tak czy inaczej robota szatańska. I ta praktyka związana z językiem jest bardzo ważna. Ja zwracam uwagę na to, że gdybyście brali katalogi na Nowym Testamencie, to grzechy języka będą bardzo wysoko. Bardzo wysoko. Natomiast u nas jakby się o tym zapomniało. Tu może przeczytam tylko jako taki przykład też z reguł świętego Benedykta. Tam jest taki piękny tekst na temat właściwie takiego przebudzenia człowieka. Święty Benedykt na początku w prologu mówi o potrzebie obudzenia się. Tam jest takie wezwanie. Mówi tak: powstańmy więc wreszcie, skoro Pismo Święte zachęca nas słowami, teraz nadeszła dla nas godzina powstania ze snu. Nie? Otwórzmy nasze oczy na przebóstwiające światło, a nasze uszy na głos Boga, który nas codziennie napomina, wołając. To jest takie wezwanie. I teraz potem, kiedy człowiek, Bóg tam potem mówi, któż jest człowiekiem, co miłuje życie i pragnie widzieć dni szczęśliwe? Jeśli słysząc to odpowiesz ja, rzecze ci Bóg. Więc kiedy się budzisz, nie, rzeczywiście, kiedy odkrywasz, że w życiu o coś chodzi naprawdę, że tak naprawdę stoimy przed Bogiem i ostatecznie przed Nim będziemy zdawać sprawę i w życiu w gruncie rzeczy chodzi o to, żeby do Niego dojść. Nie? Jeżeli to odkrywamy, to dopiero wtedy mają sens przykazania, zalecenia. To, co zresztą mówiłem. I rzecze ci Bóg, kiedy odpowiesz ja, czyli nastąpi ta pozytywna twoja odpowiedź na to, nastąpi to otwarcie, Bóg ci mówi, skoro chcesz mieć prawdziwe i wieczne życie, powściągnij swój język od złego. Pierwsze przykazanie, rozumiecie? Pierwsze, powściągnij swój język od złego. Od słów podstępnych twe wargi. Odstąp od złego, czyń dobro. Szukaj pokoju i za nim. Pierwsze przykazanie odnosi się do języka. U nas by to zupełnie inaczej wyglądało. Może pierwsze przykazanie brzmiało, nie cudzołóż. Nie? Albo nie kradnij. Nie? Na przykład. Nie? Natomiast tutaj od razu. Powściągnij swój język od złego.